It's Christmas time. No, przywitał nas dzisiaj pięknie śnieżek, nadal troszkę pruszy. My jesteśmy właśnie na spacerku i potem Czojka niestety zostanie na trochę sama, bo my lecimy na zakupki. Ale uwielbiam taki klimat, włączyłam sobie świąteczne piosenki. Polecam moją świąteczną playlistę na Spotify'u. Tutaj wam wstawiam, jak to wygląda, jak się nazywa. Bo są tam najlepsze przeboje. Tworzyłam ją razem z wami, chyba na Snapchacie, z tego co pamiętam. I do tej pory tak uwielbiam jej słuchać w takim klimacie świątecznym, w grudniu zwłaszcza. Także zachęcam, bo my dzisiaj już sobie tańcowałyśmy.
Kot bambusowy podświetlił na terenie
Przyjechaliśmy po prezenty, a Adrian wybiera kosz na pranie. O, to taki bonus w środku. Kilka przykrywek. Ale ja mam z Action takich love-hate relationship, bo ja bym tu wszystko kupiła, a nie mam na to pieniędzy. Ale tak uwielbiam Action, tylko nie w soboty. Jest tragedia. Tutaj warto się zaopatrzyć na imprezę, jak macie w planach. Drewniane, papierowe, jakieś kubki, miski, sztućce. Dużo do wyboru. My sobie robimy takie rundki. Idziemy właśnie z drugą rundką zakupów i wracamy po trzecią. Jest za dużo ludzi. Nienawidzę chodzić na zakupy w sobotę, przez to, że wiem sama po sobie, bo pracuję w handlu, że jest to najgorszy dzień, jaki można wybrać. I dzisiaj jest tragedia. Mimo że nie jesteśmy w jakiejś mega popularnej galerii, ale powiedzmy, że z prezentami w miarę idzie. Miejmy nadzieję, że wszystkich dzisiaj obkupię. Dobra, trzecia tura za nami, ale lecimy jeszcze na następne molochy. Lovely sobota.
Just hear those sleigh bells jingling, ring, tingle, tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you.
Maluch właśnie skończył obiad w zasadzie, trochę później dzisiaj dostała. Ale taka szczęśliwa, że dostała. A nam się jednak tych zakupów troszkę namnożyło. To, co mogę i co nie jest prezentem, to Wam oczywiście pokażę. Będzie to niesamowicie ciekawe. Ona już wie.
Co to dla ciebie jest? Proszę, proszę, proszę. Zobacz, jaką kaczkę dostałaś. Czoja zżera wszystkie pluszaki. Już teraz nie ma żadnego. No, znaczy ma jednego, ale już bez nóg. <laughs> Widzę, że kaczka się podoba. Tak naprawdę okazało się, że z 5 toreb zakupów to tylko te rzeczy są nasze. Czojka jest bardzo zadowolona. Cały czas biega z kaczką, tak? Jak tam twoja kaczka? Pokażę Wam te najciekawsze pozycje. Tutaj wiadomo, nie będę robić holu zakupowego, spożywczego. Nie miałoby to sensu, ale tak naprawdę z 5 toreb to tylko to jest nasze, a cała reszta to prezenty. Ale bardzo się cieszę, bo właśnie po prezenty pojechałam i dużo udało mi się znaleźć. Byliśmy w Pepco, byliśmy w Action i w Deals. Zaczynając od Rossmanna, mój Adrian używa tych płynów z Yope i znaleźliśmy taki zimowa noc. On jest tak bardzo świąteczny. I też znalazłam za 4,99 Soraya Plante tonik. On będzie dla Adriana, ja go testowałam i jest bardzo fajny. Polecam Wam mega sprawdzać te koszyki przy kasach w Rossmannie, bo tam są rzeczy, które mają na przykład uszkodzone opakowania, albo jest coś wylane, bo tutaj to powinno być mniej więcej dotąd tego toniku. Ale można złapać za naprawdę grosze mega fajne produkty. Mój ulubiony, ogromny płyn z Isany za 7 zł. No i słuchajcie, ja nie czaiłam fazy na te perfumy, ale jak je powąchałam, to to naprawdę jest taka wisienka. Super one pachną. Jest kilka zapachów, ja się jeszcze zastanawiałam nad tym różowym, ale jednak ten jest tak bardzo oryginalny, spodobał mi się i zobaczymy, ile się będzie utrzymywał. Chyba za 35 zł takie perfumki. No i płynnie przechodzimy do Action. Odświeżacz powietrza jest taki cytrusowo-herbaciany, kosztował dychę, ale jest to pół litra. Mega fajna sprawa. Kaczka. Jeżeli nie znacie firmy Max & More, to polecam Wam wpaść do Action, bo ja dużo dobrego o nich słyszałam, widziałam testy i właśnie taką pomadkę sobie sprawiłam. Zaraz możemy ją przetestować. Co Wy na to? No i jak ja bym była sobą bez kresek, a tutaj mamy kolorowe eyelinery i to właśnie z tej firmy. Też zobaczymy, jak się spiszą. I taka polecajka ode mnie. Z zeszłego roku pamiętam, że te ciasteczka są przepyszne. Także jak komuś na święta chcecie jakieś słodkości sprawić, to Polecam. Wiem, że nie powinnam polecać takich produktów, ale potem trafiliśmy do Dealz. I ta zupka to jest game changer. Z Adrianem kochamy i uwielbiamy, więc polecamy. No i ja nie mogłam. Nie mogłam się oprzeć. To są tea lighty i pachną jak wiśniowy chupa chups. Był jeszcze truskawkowy i jakiś tam inny, ale ten zapach przemówił do mnie najbardziej i już nie mogę się doczekać, aż to odpalę. O i Adrian sprawił sobie poduchę. Taką specjalną, o właśnie, wyprofilowaną. Zobaczymy. Czoja też idzie ją sprawdzić. A poducha z Jiska. No i sprawdziło się to, czego się obawiałam, czyli eyelinery. To dla niektórych po prostu wysuwane kredki do oczu. Ale zrobię swatche, zobaczymy, jak to wygląda w ogóle. No nie, no muszę przyznać, że kolorki to są super. Te kredki są mięciutkie, więc trochę się obawiam, że mogą się ścierać podczas noszenia. Ale no, śliczne. Ale na szczęście pomadka jest pomadką i prezentuje się tak. Tutaj mamy tego dużego swatcha, to jest pomadka. Bardzo ładny odcień. Ja teraz nie będę się malować, bo nie mam <laughs> makijażu w ogóle i wyglądałabym dziwnie z samą pomadką. Chociaż może zobaczymy, jak ona wygląda na samych ustach. Dobra, zerknę. No, za bardzo mnie kusiła, musiałam sprawdzić. Bardzo ładny kolor. Ma co prawda taki okropny, chemiczny zapach takich starych pomadek, jak były w drogeriach, takich wiecie, na targu czy coś, ale wygląda super. Zobaczymy też, czy się będzie utrzymywała i czy w ogóle zastyga na matowo. Okej, zastygła na matowo. Troszeczkę tylko tutaj się klei, ale mi to akurat nie przeszkadza. To powinno zniknąć. Mam taką jedną pomadkę, która na początku się klei, ale potem wszystko jest git. Teraz robimy test, czy się odbija. Troszeczkę. Co do kredek do oczu, ja sobie upatrzyłam tą niebieską, no i niestety no nie zrobimy tutaj nic precyzyjnego. Mają piękne kolory, ale jako eyelinery to się raczej nie sprawdzi, bo mogę Wam pokazać, co się dzieje. No, może jako jakaś rozdymiona tutaj kreska przy cieniach jeszcze spoko, jakoś tak to wszystko rozetrzeć, ale no niestety się marzą i najmniejszy dotyk je zniszczy, więc tutaj słabiutko. Jeszcze zanim się pożegnam, powiem Wam, że mam tą pomadkę już parę godzin, jadłam i wszystko się trzyma i ona jest tak mega komfortowa na ustach, zrobiła się taka masełkowata i w ogóle nic się już teraz nie klei, także polecanko jak najbardziej. Jeszcze dodatkowy plus, ona kosztuje chyba około 6 zł.
Warto. Teraz dopiero jak to nagrałam, to zdałam sobie sprawę, że tutaj na twarzy wszystko się zmieniło. Jak pomalowałam usta, to poszło wszystko dalej i pomalowałam się cała, ale dzięki temu macie nową fotę do intro i intro też jest nowe, więc proszę ocenić. Także tak, dzisiaj taki w sumie trochę zakręcony dzień, ale widzimy się jutro. Zobaczymy, co się będzie jutro działo. Mam jakiś tam plan, ale nic nie będę zdradzać, bo moje plany wiadomo jak wychodzą. I co, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa!